Witam w odcinku 66. W dniu dzisiejszym chcieliśmy z Januszem pozdrowić wszystkich użytkowników konsol firmy Sony. Przy okazji może też pozostałych sprzętów firmy Sony. Ale wiadomo, kanał jest growy, więc najbardziej chodzi nam o PlayStation. Wszystkie wersje od PlayStation 1, czyli PSX-a popularnego, aż po PlayStation 5, PSP, czyli PlayStation Portable i PS Vita. Pozdrawiamy wszystkich użytkowników tych sprzętów. W dniu dzisiejszym chcielibyśmy polecić kanał Retro Komora. Kanał dość nowy, niedawno powstał. Prowadzący pokazuje głównie sprzęty, jakie posiada w kolekcji. Pokazuje gry, które ogrywa. Są to jego początki, więc warto chłopaka wesprzeć. Warto zajrzeć, może wam się spodoba, może zasubskrybujecie. Będzie dla niego na pewno pocieszające, jeżeli ktoś z mojego kanału przejdzie do niego. Przejdzie, no. Dzięki mojemu kanałowi jego kanał znajdzie. To tyle pozdrowień, tyle polecania. Teraz kwestia kolejna. Mamy tutaj nasze Spektrum. Mamy do Spektruma dorobiony już zasilacz. Tu jak widać już z wtyczką spektrumowską. Oryginalna wtyczka od tego zasilacza do routera Cisco została odcięta, jak widać. Zamontowałem wtyczkę sześciopinową, taką jak w Spektrumie. Zamontowałem wewnątrz obudowy wyłącznik i zasilacz działa. Troszkę zabawy było, bo zasilacz ma taką opcję jak zasilacze od Xboxów, czyli dodatkową linię remote on-off, czyli po prostu trzeba odpowiednie piny we wtyczce zewrzeć, żeby zaczął działać. Ale z tym sobie poradziłem, właśnie po to jest ten włącznik. Spektrum został częściowo wyczyszczony, jak widać tutaj już tej wielkiej plamy nie ma. Usunąłem ją, udało się bez problemu usunąć. Ale to nie koniec czyszczenia, będzie na pewno więcej. Rozebrałem, płytę wyjąłem, jak ostatnio pokazywałem, modulator wlutowałem na nowo.
O modulatorze jeszcze za chwilkę, ale teraz po pierwsze. Jakiś geniusz informatyki z Wielkiej Brytanii, bo tak jak mówiłem, komputer został kupiony w Wielkiej Brytanii, zamontował do góry nogami procesor. Tu mamy akurat inny układ, ale mniej więcej, no dokładnie tej samej wielkości. To jest układ jakiś chyba z Commodorka MOS. Zamiast go zamontować w ten sposób, to założył go do podstawki w ten sposób, do góry nogami. Więc nie było szans, żeby komputer startował. To sprawdziłem w pierwszej kolejności. No i okazało się, że faktycznie procesor jest do góry nogami. Obróciłem go. Dalej nie było oznak życia. Więc kolejna rzecz, jaką zrobiłem, wymieniłem pamięci. 4 sztuki. Okazało się, że pamięci są identyczne z tymi, które miałem kupione do Atari 65, które wcześniej kiedyś pokazywałem. Kupiłem ich wtedy sporo, bo były tanie. I jak widać, przydały się po raz kolejny. Po wymianie pamięci komputer ruszył. Podłączyłem komputer przez RF-a, czyli złącza antenowe do telewizora CRT-ka mojego Grundiga i jakiś tam obraz złapał. Niestety obraz jest tak kiepskiej jakości, jakby był przez śnieżycę puszczany. Widać co prawda, że jest tam to, co być powinno, czyli w tym wypadku menu wyboru trybu, ponieważ w tym komputerze można wybrać sobie tryb Spectruma 128, oryginalnego ZX Spectruma, Basic bodajże, coś tam chyba jeszcze. I widać tak jak przez śnieżycę, że faktycznie te menu się pokazuje, ale jakość jest kiepska. Nie mam jak nagrać, bo z RF-a nie nagram. Nie mam żadnego sprzętu, który by nagrywał z RF-a. Można by co prawda nagrać na jakiś magnetowid, ale magnetowidu też nie mam. I później przepuścić to przez graber. Więc na razie musicie mi zaufać na słowo, że komputer startuje. W jutrzejszym dniu mają mi przyjść części do kabla RGB. Widziałem w aplikacji OLX-a, że już przesyłka jest odebrana od nadawcy, więc myślę, że jutro będzie. Jutro będę mógł sobie kabelek zmontować. Być może na złączu RGB będzie lepszy obraz, będzie coś widać. Ale też nie nagram ze względu na to, że nie mam żadnego grabera pod RGB. Ale przynajmniej będę mógł Wam powiedzieć, czy działa, czy nie. Zamówiłem sobie już jedną grę. Zobaczymy jak z magnetofonem. Magnetofonu na razie nie ruszałem. W każdym razie po podpięciu wszystkiego do komputera, po włączeniu zasilania zapala się dioda. Tak jak mówiłem, obraz widać, więc jest szansa, że uda się go uratować. To tyle w kwestii Spectruma dzisiaj.
W dniu dzisiejszym dostałem dwie paczuszki. Już kręciłem raz ten film dzisiaj. Niestety człowiek zakręcony, ponieważ z dziećmi w domu siedzę. Przemęczenie robi swoje i w pierwszym podejściu źle nagrałem, nie podłączyłem, no podłączyłem sobie wszystko do grabera, co chciałem podłączyć, ale niestety nie włączyłem sobie nagrywania z grabera. Więc tamten filmik poszedł do kosza, będę musiał nakręcić jeszcze jeden. Przed sobą mam już sprzęt, który dzisiaj będzie gwiazdą odcinka. Sprzęt wiąże się z moimi wspomnieniami z lat młodości. Jeden sprzęt już zakupiłem, taki, który miałem w latach mojej młodości, czyli Amigę 1200. Systematycznie kupuję sobie wszystkie. No, drugi też był, Commodore był kupiony jako pierwszy chyba. Druga była Amiga 1200. Amigę 600 też kupiłem, która czeka na remont. Może się kiedyś doczeka, zobaczymy. A kolejnym sprzętem, który chciałem mieć w kolekcji, a którego nie mam na razie, no już mam, którego do dzisiaj nie miałem, jest PlayStation pierwsze, ale w wersji PS1. Takie PlayStation w 2001 bodajże roku kupiłem sobie za jedną z pierwszych wypłat. Pamiętam, że kupiłem je w sklepie, nówkę sztukę na gwarancji. Gwarancja długo oczywiście nie wytrzymała, 2 dni, ponieważ PlayStation zostało przerobione po 2 dniach. Takie to były czasy, że mało kogo było stać na PlayStation, a już na kupienie gier do niego to już w ogóle. Gry potrafiły kosztować połowę wartości konsoli. Więc wyobraźcie sobie, że teraz kupujecie sobie PlayStation 5 za 2000, 2,5 tysiąca, a gra kosztuje was 1200. Więc nie dziwmy się, że w tamtym czasie piractwo miało się jak najlepiej. Przy pierwszym podejściu do filmu dzisiaj okazało się, że ten oto talerzyk od płyty był wciśnięty na siłę do środka i płyta po prostu jeździła po całej obudowie. No, to już poprawiłem. Tu już mam, jak widać, wyprowadzone kabelki. Podłączymy sobie kabelki. Z tego co pamiętam, to sprzedający napisał w opisie oferty na OLX-ie, bo konsola pochodzi z OLX-a, że jest jakiś problem z gniazdem wideo. Nie zawsze styka, czasem trzeba poruszać, więc to będzie do sprawdzenia na pewno. Na pewno będzie trzeba rozkręcić, wyczyścić, bo przycisk od wyjmowania płyty się potrafi zablokować, jak widać. Konsola ogólnie jest bardzo brudna. Oprócz konsoli w komplecie miałem zasilacz oryginalny, kabel troszeczkę posztukowany, w jednym miejscu chyba przycięty był i połączony taśmą został. I do kompletu jeszcze były dwa pady oryginalne Sony, ale niestety bez analogów. Oczywiście do tej wersji już PS1 były zawsze sprzedawane z padami analogowymi. Ja mam gdzieś w pudłach pady analogowe do PS1, nawet mam. Nawet chyba kiedyś pokazywałem przy okazji ogrywania Playa PSX-a szaraka zwykłego. Więc to nie jest problem. Pady również już sprawdziłem na PS2 moim. Ten pad, który jest bardziej zszurany, który widać nosi ślady już używania mocnego, silnego, działa całkowicie, wszystkie przyciski działają. Ten drugi, który jest w nieco lepszym stanie wizualnym przynajmniej, w większości działa, nie działa jedynie kierunek w lewo, więc tego sobie na razie odłożymy. I podłączymy sobie tego, który wygląda gorzej, ale działa. Do kompletu była też karta pamięci. Nie wiem jaka to jest, bo naklejki są nieoryginalne. M3. No nie wiem, zobaczymy. Myślę, że działa. Przyda się na pewno do kompletu. Oprócz paczki z konsolą dostałem dzisiaj również drugą paczuszkę mniejszą, w której znajdowała się ta oto płyta. Jak wspominałem, konsolę oryginalnie miałem przerobioną. Oryginalnie, no nie oryginalnie, oryginalnie była kupiona nowa, więc nie była przerobiona. Ta chyba też jest nieprzerobiona. Ale w tamtych czasach, jak mówię, oryginalne gry były drogie. Piraty można było dostać już wtedy wyłącznie na giełdzie wrocławskiej. W moim mieście nie było możliwości zdobycia piratów, więc jedyną opcją był wyjazd do Wrocławia na giełdę w niedzielę. Ewentualnie można było sobie zakupić PlayStation Magazine, w którym dołączane były płytki z demami grywalnymi. Co prawda były to dema takie krótkie, które można było chwilkę pograć, ale zawsze coś. I wtedy właśnie taką oto płytę razem z magazynem, to było gdzieś powiedzmy w połowie roku 2001, sobie kupiłem. Jest tu parę gier. Pamiętam, że z tej płyty grałem głównie w Vanishing Point, Silent Bomber i oczywiście Vib Ribbon. O Vib Ribbonie już nieraz wspominałem, mam na mojej PS3 zainstalowaną wersję cyfrową ze sklepu PlayStation. Można sobie kupić. Przypuszczam, że jest też w wersji na PS4, więc polecam, jeżeli ktoś nigdy nie grał w Vib Ribbona, to polecam, świetna gierka. Teraz sobie zrobimy nagrywanie, żeby nie było tak jak poprzednim razem, że nie włączyłem nagrywania. Więc najpierw włączymy sobie nagrywanie, odpalimy konsolę. Jak widać, coś nam się zaczyna wyświetlać. Niestety pokazuje nam się cały czas NTSC. Być może jest to wina grabera, który słabo przechwytuje. Być może jest to wina tej wtyczki. Ale jak widać, jest to wersja SCEE, czyli europejska. Powinna odpalić nam się w PAL-u. Odpala mi się w graberze na NTSC. No teraz przeszło do PAL-a. Być może tak zostanie. Pokażemy sobie jedną gierkę, a mianowicie Vib Ribbona, żeby wszyscy zobaczyli, jak ta gra wygląda. Już nie pamiętam za bardzo, jak szło sterowanie, ale spróbujemy coś z tego zrobić. Vib Ribbon. Jak słychać, konsolka w miarę cicho chodzi. Poprzednio, jak był ten talerzyk wciśnięty, to po prostu szurało wszystko płytą po obudowie. Chwilkę poczekamy, aż się gra wczyta. Jak już dziś wspominałem, na tej konsolce niewiele gier miałem. Miałem tą właśnie płytę, miałem pirackie wersje Medal of Honor Underground, miałem Need for Speed Czwórkę. Gran Turismo miałem. Cóż jeszcze mogłem mieć? Nie pamiętam w tej chwili, ale za wiele gier na nią nie miałem, ale bardzo mnie urzekła, szczególnie Need for Speed 4 na tej konsoli był szał po prostu. I Gran Turismo. To pamiętam, że bardzo długo grałem. Jak widać, mamy królika idącego po linie i wciskając odpowiednie klawisze przechodzimy przeszkody. Są 3, 4 rodzaje przeszkód. Każda przeszkoda ma swój przycisk, którym przechodzimy ją. Inaczej się zmieniamy w żabę. I przez różne, jak widać. Gra prościutka, ale naprawdę wciąga. Także trzeba mieć dobrego pada i przy pomocy sterowania liną. Sterowania liną. Już ileś razy testujemy to, to zmieniamy się w taką dżownicę. I później kolejne poziomy, kolejne, coraz trudniejsze. Jak widać, jest to wersja demo, więc jest tylko pierwszy poziom. Więc może sobie zróbmy reseta. Odpalmy sobie jeszcze Silent Bomber, chociaż Silent Bombera już chyba pokazywałem, jak się nie mylę. Więc może coś innego zobaczymy. Może zobaczmy sobie wideo preview Tenchu 2. Być może Tenchu 2 mnie zaciekawi. Tenchu to była chyba taka skradanka, jak się nie mylę. Coś a la Metal Gear, tylko w czasach średniowiecznej Japonii. Destruction Derby to chyba każdy zna. Wild Sheep Hunt. A Wild Sheep nie grałem, to tylko demo. Właściwie grałem tylko wideo. Tenchu. Zobaczmy sobie te Tenchu. Cóż to warte.
Jak na tamte czasy to filmik naprawdę był świetny. No, przeskoczyło nam na... Cisnąłem X i przeskoczyło nam z filmu. Dobra, dajmy sobie spokój może już z tą płytą. Zatrzymajmy sobie napęd. Płytkę sobie schowamy, będzie do kolekcji. Jest to co prawda oryginalna płyta z grą, ale są wspomnienia. Podłączmy sobie kartę i sprawdźmy, czy karta jest działająca. Więc jak mówię, kolejna konsolka, która przywraca wspomnienia. Jak widać, ktoś już coś grał, jakieś zapisy są. Tekken 2, 102 Dalmatyńczyki, Taxi 2, Aladdin, Medal of Honor Underground. O, moja ulubiona gra, jedna z ulubionych na tą konsolę. Medal of Honor, nie wiem, jakaś inna część. FIFA, no FIFA to nie bardzo moje klimaty. Tomb Raider. Tomb Raidera nigdy nie grałem, żadnego. Rainbow Six. Rainbow Sixa znam, ale nie z PlayStation. No Name. GTA jakieś. Cockpots, nie wiem co to. Tekken trójka. Tekkena trójka znam, grałem, nawet mam oryginał. Rainbow Six i Rainbow Six. Widać, że prawdopodobnie sprzęt przywieziony z Niemiec. Niemieckie napisy. Trzeba będzie sobie przypomnieć Medal of Honor Underground, bo była świetna gra, naprawdę dość długo grałem. Bardzo długo grałem właśnie w Medal of Honor, w Need for Speed'a 4, w Gran Turismo, chyba dwójkę, bo była na dwóch płytach, pamiętam. I nie wiem, w tej chwili już nie pamiętam co jeszcze. Na pewno w Silent Bombera w te demo grałem, na pewno w Vib Ribbona w te demo grałem. Strasznie mnie ta gra zaciekawiła, ale nie była nigdzie dostępna, piraci jej nie mieli w tamtym czasie.
Bo to była nowość, z tego co pamiętam. Więc myślę, że dzisiejszą prezentację możemy zakończyć. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Komentujcie pod odcinkiem. Może Wy również mieliście takie jakieś sprzęty, które przywracają Wam wspomnienia. Więc jak możecie, to napiszcie to w komentarzach. Za dzisiaj, za oglądanie dziękuję i zapraszam do kolejnego odcinka.